Salam dla ziomków, z którymi trzymam od początku. Salam dla wariatów reprezentujących Kraków. Salam dla chłopaków, którzy tworzą własne nuty. Salam dla wariatów z Nowej Huty. Jak patrzysz na brata, z którym lata trenowałeś życie ulicznego wariata. Poszła jedna rozkmina mniej kumata i wszystko przekreśliła krata. Nagły atak, no i lata bez brata. Największa strata, w pamięci data jego zatrzymania. Przejebane bez gadania, ale tutaj się odsłania przyjaźń człowieka, który daje pomoc, nie ucieka. Na życie nie narzeka, bowiem wie o tym, że może być gorzej. Przyjacielem jest się całe życie, więc pomoże. Daj Panie Boże kolejnego dzieciaka, którego złapie rozkmina taka, żeby wyszedł na ludzi, a nie wyszedł z niego jakiś zabijaka. Bo honor to życia odznaka, wiara jest władzą i to jedyne, za co mnie nie posadzą. Na wszystko inne dowody gromadzą. Nie chcę przyjaźni z panem władzą, jakoś nie bardzo. Żyjesz się z ludźmi, którymi gardzisz i którzy tobą gardzą. Chcę być ziomkami, z którymi stoję twardo. Nowohuckie stoki są moją gwardią. Tutaj zawsze za każdym z prawdziwych skoczę w ogień, górali pod ziemię, jeszcze pozdrowie. Chłopaki W J W, piję wasze zdrowie, panie i panowie. Nieprzerwane więzi, tyle powiem, bowiem stajesz się prawdziwy poprzez czyny. Słowa są potwierdzeniem tej rozkminy. Niech słuchają skurwysyny, którzy zostali sami z własnymi zeznaniami, wytykani palcami, nazywani konfidentami. Co jest kurwy z wami? Przyjaciela sprzedaliście, będziecie jebani. Oczywiście do ostatniego dnia życia, bo przez prawo nielegalne dawanie do pieca jest karalne. Tylko frajer poza to wykracza, a frajerskich numerów się nie wybacza. Nigdy. Salam dla ziomków, z którymi trzymam od początku. Salam dla wariatów reprezentujących Kraków. Salam dla chłopaków, którzy tworzą własne nuty. Salam dla wariatów z Nowej Huty.